Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek. Bogata oferta opałów, w tym rewelacyjny ekogroszek Ekored oraz szeroki wybór drewna kominkowego. Materiały budowlane Wesołek. Wysoka jakość w rozsądnej cenie.
Magazyn Miejski w czwartek, 27 października. Witold Torbiarczyk, witam. Rozpoczynamy skrótem najważniejszych informacji. Dłużników eksmitują poza miasto.
To są lokale w budynkach. One muszą spełniać warunki przewidziane w ustawie.
Nagroda za oszczędność.
Był robiony benchmarking, porównanie audyt firm komunikacyjnych w Polsce, których jest chyba około 150.
Galerii marzy się nowa lokalizacja.
Jest to budynek Banku Narodowego znajdujący się, prawda, przy teatrze.
A przed nami szczegóły, zapraszam. Zalegających z czynszami miasto eksmituje do miejscowości Petryki w gminie Stawiszyn. To eksperymentalny projekt Miejskiego Zarządu Budynków Mieszkalnych, który podpisał umowę z firmą zewnętrzną na przeprowadzenie wykwaterowania. Dzięki temu miasto nie musi martwić się o lokale zastępcze, a przy tym okazało się, że część dłużników, chcąc nadal mieszkać w Kaliszu, znalazło sobie mieszkanie na własną rękę u prywatnych najemców.
W połowie roku było ponad 70 wniosków o eksmisję z lokali w zasobach Miejskiego Zarządu Budynków Mieszkalnych. Część osób usłyszała wyroki. Żeby komornik mógł wykwaterować takiego dłużnika, miasto musi zapewnić mu lokal zastępczy.
Przygotowanie takiego pomieszczenia przed wykonaniem eksmisji jest kosztowne, wymaga pewnych remontów. Ponadto jest później problem z odzyskaniem tego pomieszczenia, bo często trzeba znowu występować o eksmisję z tych pomieszczeń. Te pomieszczenia odzyskujemy zdewastowane. Ponadto są koszty związane z samym przeprowadzeniem eksmisji, często z utylizacją pewnych zbędnych rzeczy, które są w pomieszczeniach. Są to znaczne koszty.
Koszty i organizacja eksmisji spadają na samorząd, dlatego ten postanowił, że eksperymentalnie podpisze pilotażową umowę z firmą zewnętrzną, która przeprowadza wykwaterowanie dłużników. Pierwszych 5 rodzin zostało wyeksmitowanych do budynków w Petrykach w gminie Stawiszyn.
To są lokale w budynkach. One muszą spełniać warunki przewidziane w ustawie o ochronie praw lokatorów, mieszkaniowym zasobie gminy i zmianie kodeksu cywilnego. I oczywiście w tego rodzaju eksmisjach uczestniczy komornik. Są to eksmisje przeprowadzane zgodnie z przepisami, zgodnie z prawem. Okazało się, że nie wszystkie osoby chciały skorzystać z tych pomieszczeń w Petrykach i znalazły sobie inne lokale mieszkalne we własnym zakresie.
W okresie zimowym eksmisji się nie przeprowadza. Przez ten czas MZBM będzie analizować, czy eksperymentalny projekt opłaca się miastu.
Przez 9 lat księgowa z Kalisza systematycznie okradała swego pracodawcę. Zamiast na konta kontrahentów firmy pieniądze przelewała na prywatny rachunek bankowy. W sumie okradła przedsiębiorcę na 4,5 miliona złotych.
38-letnia kaliszanka oszukiwała swojego pracodawcę od 2006 roku. Księgowa wykonała przez 9 lat aż 240 przelewów na własne konto, zamiast na konta kontrahentów firmy. W ten sposób kaliszanka wyprowadziła z konta pracodawcy 4,5 miliona złotych. Być może będzie musiała je zwrócić, bowiem sąd w przypadku złożenia wniosku przez pokrzywdzonego orzeka obowiązek naprawienia szkody wyrządzonej przestępstwem. Wobec podejrzanej zastosowano środki zapobiegawcze w postaci poręczenia majątkowego, pieniędzy w kwocie 30 tysięcy złotych, dozoru policji oraz zakazu opuszczania kraju. Wydano również postanowienie zabezpieczenia majątkowego nieruchomości i ruchomości na sumę 525 tysięcy złotych. Kobiecie grozi od roku do 10 lat więzienia.
Kaliskie Przedsiębiorstwo Transportowe w pierwszej dziesiątce firm komunikacyjnych w kraju. Audyt przeprowadzony wśród 150 podmiotów oceniał efektywność zarządzania i wprowadzanych w spółkach zmian. W przypadku kaliskiej pod uwagę wzięto przede wszystkim obniżenie kosztów funkcjonowania.
Porównanie funkcjonowania firm transportowych dotyczyło bieżącego roku. Kaliskie Przedsiębiorstwo Transportowe znalazło się na 10. miejscu spośród 150 ocenianych. Audytorzy sprawdzali m.in. sposób zarządzania finansami.
Racjonalną gospodarkę finansową, tak? Otóż ja już mogę dzisiaj powiedzieć, że funkcjonowanie samych tylko kaliskich linii autobusowych w czasie ostatniego roku, od 1 września do 31 sierpnia, czyli jakby roku, kiedy ja tu jestem, zostało obniżone koszt funkcjonowania o 10%, co przełożyło się wprost na budżet spółki, dalej miasta, na oszczędności rzędu 2 milionów złotych.
To w przypadku KLA. Jeśli chodzi o PKS, to oszczędności sięgnęły prawie 4 milionów, a funkcjonowanie samego KPT pół miliona. Mniejsze wydatki to, jak mówi prezes spółki, racjonalna polityka wynagrodzeniowa, zlecenia usług zewnętrznych, gospodarowanie częściami zamiennymi i oszczędnościami w paliwie.
Mimo że to wakacje są najtrudniejszym okresem dla stacji krwiodawstwa, to jesień wcale nie okazała się lepsza. Kaliskie Centrum pilnie potrzebuje 6 grup krwi.
Półki w lodówkach Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Kaliszu z grupami 0RH+, 0RH-, ARH+, ARH- i BRH+ są prawie puste, dlatego posiadacze tych grup proszeni są, by nie zwlekali z decyzją o honorowym oddaniu krwi. Dawcy, który chociaż raz oddał honorowo krew, oprócz tytułu i legitymacji przysługuje również ekwiwalent kaloryczny w wysokości 4,5 tysiąca kalorii, zwykle w formie czekolad lub innych produktów żywnościowych.
Zwrot utraconego zarobku, zwolnienie z pracy lub zajęć lekcyjnych w dniu, w którym oddaje krew, czy otrzymanie wyników badań krwi. Średnio 1 na 10 osób przebywających w szpitalu będzie potrzebować krwi. 6 jednostek tego płynu potrzebnych będzie dla osoby, która przejdzie operację serca. 10 jednostek krwi to zapotrzebowanie dla ofiary wypadku. Pomóc potrzebującym i przy okazji wykonać podstawowe badania krwi można od poniedziałku do piątku od godziny 7 do 14 w siedzibie Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa przy ulicy Kaszubskiej 9.
Nowej dyrektor Galerii Sztuki imienia Jana Tarasina marzy się zmiana lokalizacji i wcale nie myśli jak jej poprzedniczka o przeniesieniu placówki na dworzec PKP. Upatrzyła sobie inne miejsce, ale jak mówi, bój o realizację pomysłu będzie wymagać wsparcia. Dlatego chce powołać fundację działającą przy galerii na rzecz jej rozwoju.
Kilka lat temu pojawił się pomysł, by galerię BWA przenieść na remontowany dworzec PKP. Idea tej lokalizacji umarła kilka miesięcy temu, ale nowa dyrektor nadal chce, by galeria, której od 2010 roku patronuje Jan Tarasin, znalazła nowe miejsce. Jedno ma nawet upatrzone.
Jest to budynek Banku Narodowego znajdujący się, prawda, przy teatrze. Jest to tak naprawdę doskonała lokalizacja, mówię, w sąsiedztwie teatru, na trakcie, w którym kaliszanie spacerują. Jest to przestrzeń zamknięta, a więc do wszystkich warsztatów z dziećmi i różnych innych działań jest bardzo bezpieczna. Do tego mamy ogromne płoty do promocji i reklamy. Natomiast wiemy, że na ten moment o ten budynek stara się inny ważny podmiot w naszym mieście.
Budynek od dawna chce kupić miasto i przenieść tam Bibliotekę Miejską imienia Adama Asnyka. Dlatego Joanna Dudek wie, że przekonanie do swojego pomysłu władz miasta może być niełatwym wyzwaniem.
Uświadomić Państwu ogromną potrzebę rozwoju naszej galerii, ponieważ takie wrażenie, jakie mamy, mi się wydaje, wszyscy Państwo też podzielą, że w naszym mieście bardzo zadbano o świat muzyki z rozbudową filharmonii. W tej chwili idzie duży grant na rozbudowę stadionu. Natomiast myślę, że w przyszłości warto byłoby też zadbać tutaj o środowisko kaliskich artystów.
Które jest całkiem spore, a ze względu na warunki, jakie ma galeria, najczęściej przestrzeni dla swojej twórczości szukają poza rodzinnym miastem.
Połknął woreczki kokainy o łącznej wadze pół kilograma i w ten sposób próbował przeszmuglować narkotyki do Europy. 45-letni ostrowianin wpadł w Miami na Florydzie, bo na lotnisku źle się poczuł i zasłabł. W szpitalu przyznał się do tego, co przewozi wewnątrz siebie. Mężczyźnie grozi do 40 lat więzienia, a szczegóły tej sprawy na portalu faktykaliskie.pl. I tą informacją kończymy czwartkowy magazyn miejski. Już za chwilę prognoza pogody. Ja dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.
Dziś wieczorem zachmurzenie całkowite, 7 stopni na termometrach, na barometrach 1015 hektopaskali, w nocy 8 stopni powyżej zera. Piątkowy poranek będzie pochmurny, o godzinie 8 rano słupki rtęci wskażą 8 stopni, w ciągu dnia maksymalnie 10 stopni i bez opadów deszczu. Ciśnienie wysokie 1011 hektopaskali.